Spotkałam się niestety z bardzo negatywnym odbiorem naszej rodziny.
Księża to też ludzie. Jakby to nie usprawiedliwia, wiadomo.
Ja zawsze chciałam mieć dużą rodzinę.
Szczęść Boże! Dzisiaj o rodzince, która jak sama mówi, wychowuje dziecko księdza. O co chodzi? To zdradzę na koniec. Póki co na początek zobaczcie, jak to jest żyć w Polsce z czwórką dzieci, czyli trochę informacji o rodzince, później trochę informacji o ich wierze, a na koniec wyjaśnienie, o co z tym clickbaitowym tytułem chodzi. Zaczynamy.
Jestem lekarzem weterynarii. Do tej pory pracowałam zawodowo w inspektoracie weterynarii.
Ja na co dzień jestem tak, dziennikarzem sportowym. Tak, zajmuję się żużlem i koszykówką. Nie po to się zakłada rodzinę, żeby być we dwójkę, tak? Nie po to był ślub kościelny i tak dalej, więc przyszła Tosia. Pan Bóg dał Tosię. Jakby nie było tutaj jakiejś historii, dobra teraz, tak jak ludzie kalkulują, ale też nie było ucieczki od odpowiedzialności, po prostu. Tak samo było z Matyldą. A chłopcy to jest historia, która prozaiczna, związana z miłością, z Panem Bogiem, ale prozaiczna.
Spotkałam się niestety z bardzo negatywnym odbiorem naszej rodziny. Tak, to jest
Nie no, hasła w stylu 500 plusy albo...
odbiór dużych rodzin jest bardzo negatywny w dzisiejszych czasach, bo jest taki trend jedno, góra dwoje dzieci. Nie oszukujmy się. My pewnie kiedyś tam, ja, znaczy może inaczej, ja zawsze chciałam mieć dużą rodzinę, to nie ukrywam. Michał pod moim...
A ja jej to zapewniłem. <laughs>
<laughs> Zmienił, tak, nasza wspólna decyzja, ale kochanie, co ty myślisz?
Tak.
Też zmienił, myślę, zdanie na ten temat. Mamy dużą rodzinę, z czego się bardzo cieszymy, ale obecnie duże rodziny są raczej odbierane negatywnie. Nie ukrywajmy, że duży wpływ na to ma to, co się dzieje obecnie w naszym kraju, podejrzewam, że z jakiegoś powodu ma się tą dużą ilość dzieci, bo mówię, tego feralnego dnia również mówiąc panu na ulicy dzień dobry, to zamiast usłyszeć dzień dobry, usłyszałam, o, ale pani to teraz zgarnia. Więc spojrzałam tylko i powiedziałam, no 500 plus za mnie w nocy nie wstaje, proszę pana. I to była moja jedyna odpowiedź, bo no mówię, z takimi rzeczami się teraz trzeba mierzyć, nie tylko nieprzespane noce, ale po prostu reakcje ludzi na nas i no nie zawsze fajne, ale są też takie, które naprawdę łapią za serce i ludzie mówią, ale super, fajnie, macie dużą rodzinę.
Wiesio, jest lutek.
A teraz o miejscu Pana Boga w ich życiu.
Ja na bierzmowanie wybrałem sobie za patrona świętego Augustyna.
Także ja myślę, że ktoś nawet jak pobieżnie zna życiorys, to znaczy ja nie aspiruję, broń Boże, żeby być doktorem kościoła, nie? <laughs> Ale tak, pełny rock and roll, ale też taka, znaczy nie fajna, bo to nie było fajne, ale taka sinusoida. Ta kobieta z czwórką własnych dzieci, jeszcze biorąc dzieci sąsiadów, bo też nie każdy zawsze może, na różaniec zasuwa, no nie powiem, że codziennie, ale prawie codziennie, regularnie zabiera dzieciaki. Oczywiście się wymieniamy tymi dziećmi z sąsiadami, więc duży szacun dla was, ale tak jest, a ja siedzę wtedy w robocie i wracam z pracy i myślę sobie, ale w ogóle, ale jak? Mówię, Panie Jezu, ale kto jest lepszy, kto jest lepszy? No kto? No kto? A on mówi, a ona. Aha, okej.
Pamiętam, że jak byłam mała i nie mogłam zasnąć i schodziłam do mamy i mówiłam, mamo, nie mogę spać. I moja mama zawsze do mnie mówiła, zmów paciorek. I ja myślę, że mi, jako dorosłej osobie, ten paciorek przed snem daje spokój, który pozwala mi zasnąć. Aczkolwiek od roku nie mam problemów z tym, żeby zasnąć, bo zdarza się to tak rzadko, że mogę sobie na to pozwolić, że to jest w ciągu po prostu 5 sekund. Ale myślę, że to daje taki spokój. I nie ukrywam, że jak pójdę do kościoła i uczestniczę rzeczywiście w tej mszy świętej, czy do spowiedzi, jest spokój.
Ja czuję spokój i energię. Z jednej strony spokój, no bo mam jakby, ja jestem straszny sowizdrzo, strasznie chaotyczny, jestem genialny w rozpoczynaniu różnych inicjatyw i rzucaniu pomysłów.
O, no tak.
To jestem mistrzem świata, albo właśnie jak mężczyzna mówi, że coś zrobi, to mówi, nie? <laughs> Więc to jestem ja. I jakby wiara daje mi to, że jestem bardziej poukładany, czyli spokojniejszy w środku, ale też jakby daje mi to, że jak dochodzę do takiego kryzysu, wiesz, ciągniesz dwie roboty, żeby utrzymać to wszystko, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, jeszcze musisz mieć dla nich czas. I są takie momenty, nie, albo to, albo to, albo to. I zasypiam i mówię na koniec modlitwy, jaka ona by nie była, czy jest bardziej złożona, czy prostsza. Mówię, rób co chcesz. Rób co chcesz. To jest, ja w ogóle, rób to, rób, zabieraj to. Zabierz to proszę. No bardziej może nie zabieraj, tylko zabierz to proszę. Po czym rano wstaję, patrzę w lewo, w prawo. Mówię, ej, to jakoś to wszystko idzie. No to dawaj dalej do przodu, nie? To na tej zasadzie, ale...
Ja chodzę do kościoła po to, żeby się pomodlić. Nie ukrywam, nie zawsze podoba mi się to, co ksiądz w kościele mówi. O, może tak powiem. Ale ja wierzę w Boga po prostu i ja z nim rozmawiam w tym kościele. Nie, to czy będę brutalna, to czy będzie jeden list przeczytany od kogoś tam i tak dalej, okej,
Z episkopatu, kochany. Szefostwo pisze.
ja tego wysłucham, bo przychodzę do kogoś w gości, ja z szacunkiem tego wysłucham, ale ja przychodzę tam porozmawiać z kimś, kto jest ważniejszy.
<laughs> Fajne słowa, właśnie niedawno miałem taką akcję z więźniami, zbieraliśmy różańce i ojciec Jan Dezyderiusz Pol powiedział fajne. Nagrywałem z nim wywiad. Mówię, o ale proszę ojca, ale jak to jest wy kapelani, a oni tam z tym piątym przykazaniem trochę tak mają kłopoty. No mają, no, a jeszcze tego są recydywiści z piątego przykazania. Ja mówię, no właśnie, ci recydywiści. A któż z nas nie jest recydywistą w oczach Pana Boga? No właśnie, więc jakby ja chodzę, bo tam czeka na mnie Pan Jezus, on jest ze mną cały czas, ale ponieważ ja wychodzę, sobie to tak tłumaczę czysto po ludzku. On jest z nami cały czas. Czy ja go czuję, czy nie czuję, to on jest. Czy ja go wołam, czy nie wołam, to on jest. Na każde, o tak, niemalże. Godzina w tygodniu, come on. A on jest przez 7 dni, 24 na dobę, więc jakby to sobie tłumaczę w ten sposób. A kryzys? Od 2000 lat Kościół jest w kryzysie. Wyobraźmy sobie, ja sobie zawsze myślę tak, co ci Żydzi myśleli, jak zobaczyli tego Jezusa? No świr, no świr. A dlaczego Kościół? Bo On go powołał. On go powołał. To jest wszystko proste. Tam nie ma jakby złożoności jakiejś głębszej, płytszej. W prostej linii. To są te trzy argumenty dla mnie. No. Bo tego nie dopowiedziałem. Wiadomo, że Kościół tworzą też ludzie. Księża to też ludzie. Jakby to nie usprawiedliwia, wiadomo, nie musimy się w tu rozwijać, ale też z drugiej strony, jeśli... Znowu, to chyba ksiądz Pawlukiewicz dla odmiany, że jeśli odszedłeś z kościoła z uwagi na księdza, to znaczy, że nie przychodziłeś tam dla Boga. No i to jest dla mnie proste.
No i teraz wyjaśnienie, o co chodzi z tym tytułem.
To ja mam wyjaśnienie, no dobrze, skoro ja ten cytat popełniłem.
Tak. <laughs>
Generalnie, making long story short, ostatnia wizyta duszpasterska naszego proboszcza, księdza Włodka, pozdrawiamy go serdecznie. Przed COVID-em oczywiście, przed tym lockdownem całym i tak dalej. No i tak ładnie patrzy, rodzina 2 + 2, dwie córeczki cudowne. Tak się zamyślił na chwilę, a znał nasze dzieci przecież, bo no przecież uczy je w szkole. Tak patrzy, patrzy, rozejrzał się tak po mieszkaniu i mówi, ale chłopak to by się tu przydał. No i teraz jest dwóch chłopaków. <laughs> Rok skończyli niedawno, więc jak tylko się dowiedziałem, że Kinga jest w ciąży i że to będą chłopaki, że będą synowie, to poszedłem do księdza Włodka, już teraz mamy troszkę bliższe relacje i bliżej siebie funkcjonujemy. I mówię, no i co ksiądz zrobił? No, i co ksiądz zarobił? Bo to trochę ksiądz tak, no wykrakał, ale no oczywiście resztę musieliśmy my z Panem Bogiem już tak ogarnąć.
Drodzy, to tyle o tej mega pozytywnej, wierzącej, dużej rodzinki, która mam nadzieję dla niektórych będzie jakąś inspiracją. A teraz już zapraszam serdecznie wszystkich studentów i młodzież z Warszawy i okolic na charytatywne rozgrywki sportowe w siatkówkę i piłkę nożną, gdzie wpisowe wynosi dokładnie 0 zł.
To znaczy, że aby grać, nie trzeba płacić, trzeba tylko się wykazać. Albo że już się coś dobrego zrobiło, czyli jakieś tam zaświadczenie o wolontariacie, albo wystarczy powiedzieć, że jak będzie trzeba, to my w czymś pomożemy, nie wiem, na przykład robiąc ciasto na bale seniora. Więc drodzy, rozgrywki sportowe bezpłatne, gdzie wpisowym jest tylko i wyłącznie chęć pomagania. I taka liga będzie w Warszawie, a także w Piastowie, więc bardzo zachęcam, żeby się zapisywać. Wszystkie informacje na stronce nablokach.pl. I drodzy, też dzięki wielkie wszystkim wspierającym, którzy pomagają modlitwą, czy też w ogóle oglądaniem, lajkowaniem, udostępnianiem tych filmików, bo to wszystko pomaga. No i oczywiście tym wszystkim, którzy wspomagają finansowo, no bo my od dzieciaków, od młodzieży żadnych pieniędzy brać nie chcemy, no ale jednak spore koszty poniesiemy. Więc będziemy musieli płacić salę, sędziów, nagrody, no i to się uda, jak ktoś nam będzie pomagał. Także kto może nam pomóc, będziemy mega wdzięczni. To tyle na teraz. Z Bogiem, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia wkrótce.